To już dzisiaj dla wszystkie informacje, które dla Państwa zebraliśmy. Dobranoc.
Wedlowska mleczna czekolada to klasyk i jest z nami od pokoleń. A teraz smakujemy świat na nowo, to dołącza do niej nowość. Nowa mocno mleczna czekolada od Wedla. Stworzyła ją nasza czekoladniczka, Kamińska, Renata. Renata od czekolady. To wracamy do czekolady. Tu miesza się z mlekiem, więcej mleka. Jest gładka i aksamitna. Tak smakuje, znaczy, że jest pyszna. Tak ją jesz, a tak rozpływa się w ustach. Ale dobra. Wedel, spróbuj, jaka dobra. A tu chłopiec i zebra, symbol Wedla. Pływają, bo tak się ta mleczna rozpływa.
Rodzina Wiśniewskich na śniadanie je dżem z polskiej wiśni Nadwiślanki. A żeby dodać dniu smaku, jest też polska truskawka i jabłko z mazowieckich sadów. Dżemy od Herbapolu smakiem owoców zbliżają wszystkie polskie rodziny. Herbapol. I dzień smakuje lepiej.
Czy jest jeden przepis na romantyczny wieczór? Jedni mówią, że trzeba wiele cierpliwości. Inni, że przyda się kilku zaufanych przyjaciół i szczypta pomysłowości. Choćby po to, aby zacząć rozmowę.
A wiesz, że pomidory to owoce?
Ale na pewno warto mieć kilka świeżych pomidorów marki Pewni Dobrego. Auchan i życie się zmienia.
Kiedy masz chwilę dla siebie, wybierz pralinkę Lindor. Zniewalająco aksamitna. Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Lindor. Wybierz chwilę, a my ją zaczarujemy.
Porwała cię ochotę na śledzia?
Na smak z dalekiej północy.
Dziki północny śledź. Doskonałe dodatki. A jak mu się oprzeć? Dzika ochota na śledzia? To musi być Lisner.